Jesteśmy dzisiaj w Poznaniu, ulica Swoboda pięćdziesiąt dziewięć i tu jest okno życia. Jesteśmy przerażeni wręcz ilością informacji o mordowaniu dzieci, a tu jest alternatywa. Nie musisz zabijać. Możesz oddać tutaj. Nawet masz takie wskazówki. Proszę. Nie zabijaj. Możesz incognito włożyć dziecko, zadzwonić, przyjdą, odbiorą. Oczywiście dobrze jest taką kartkę informacyjną, jakie dziecko, jaki wiek, jakie tam choroby ewentualnie. Zastanów się. Jeszcze raz. Poznań, ulica Swoboda pięćdziesiąt dziewięć. Nie zabijaj. Wiemy też, że to nie jest prosta decyzja. Oddać, nie oddać, ale zawsze lepsza niż zabić. No, żeby nie było, że nie ma łyżki dziegciu. Otóż droga do takiej decyzji jest taka sama jak tutaj. Patrzcie, ile tutaj buraków zaparkowało centralnie na chodniku. W dupie to mają. A tutaj mogą dzieci iść, bo chodzą dzień dołężnie. Jak widać, chodnik ci piraci drogowi rozpieprzyli. Oczywiście nigdy nie ma winnych. No. Rozwalone wszystko w cholerę. Mm. Taka też jest droga wyboista tym rodzicom, którzy by tu chcieli oddać dzieci. Niestety buractwo króluje. Ale zobaczymy, co tu jest za znak.
Droga pucharowa. Zakaz nie dotyczy. Wysokie centrum. Nikt nie wie, o co tu chodzi, ale
No i co panu po tych zdjęciach?